Jeśli nie chcemy zrezygnować z możliwości skorzystania z nieobowiązkowych urlopów, jakimi są dodatkowy urlop macierzyński i urlop rodzicielski, nie może nastąpić między nimi ani jeden dzień przerwy, czy to przerwy spowodowanej urlopem wypoczynkowym, czy zwolnieniem lekarskim. Pamiętajmy, że po skorzystaniu z urlopu macierzyńskiego od razu, bez dnia przerwy od następnego dnia po zakończeniu tego urlopu musimy wykorzystać dodatkowy urlop macierzyński i po wykorzystaniu dodatkowego urlopu macierzyńskiego w pełnym wymiarze, czyli w pełnej ilości tygodni, która nam przysługuje, również bez dnia przerwy musi rozpocząć się urlop rodzicielski. Jeśli będziemy chcieli wykorzystać urlop wypoczynkowy od razu po urlopie macierzyńskim, oczywiście możemy to zrobić, natomiast zamy- zamyka nam to prawo do skorzystania z dodatkowego urlopu macierzyńskiego, no i co za tym dalej idzie, również możliwości skorzystania z urlopu rodzicielskiego. Jeśli film okazał się przydatny, będę wdzięczna za kciuki w górę i bardzo serdecznie zachęcam do subskrybowania kanału, aby być na bieżąco z moimi filmami. Czekam na Twoje pytania pod adresem mailowym, który widzisz teraz na ekranie. Fajnie, że jesteś i do zobaczenia.